Mateusz znowu się nie pojawił na nagrywkach, a ja zapraszam do wyciszenia się.
Wyciszamy się!
Nie.
Ojojoj, tata, tata.
Wiktorowi wraz ojciec do mikrofalówki.
Zosia to jest prawdziwe.
On tam jest! A, co się wydarzyło? Nagrywa się, nagrywa. Eee, reflektor. Dobra. Widzę. Party hat? Party hat. Dobra. Szybko. O Boże. Eee. Dobra, najwyżej komuś windę zajumę. Och, dobra. Przysiad. Przysiad. Kto to?
O, ha- halo? <laughs> O, cześć.
Cześć.
Nie wiem, kto jest, ale Foxym ktoś jest.
Yy, Kostuch, bo mnie walno. Bo mnie walno.
A, dobra. Ej, ja jeszcze nad nagą nie byłem. Goni nas. Chyba, albo nie. Albo jednak nie.
Uga, uga, szaka, uga, szaka, kurwa. No, kurwa jebana.
Idź stąd.
Kurwa, chodź tu. Nie, kurwa, ci matkę, matkę ci. Kurwa, zgubiłem go. Ja jebie.
No nie.
<laughs> Oni nas! Super wiedzieć! Dzięki, Kalin. Dzięki, że mi powiedziałeś. Przynajmniej mu uciekłem. O Boże! Poniacza ma. <clears throat> Halo, jest tu kto? Kurde. Ja tam taska już miałem. Gdzie jest w ogóle Wiktor? Halo, może Wiktor? Może Kalin wrócił? Wywalone, nie jadę tam. Pam, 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 nie jadę tam. O, kto to?
Ja!
O Boże, on mi wywalił w ogóle drzwi, to ja wróciłem się. Z, z, dorwał cię, czy nie?
Aha, to fajnie. Uderzył raz, bo wszedłem ten, w, no, w ślepy zaułek.
Nie. O.
Nie mogę znaleźć czapy.
E, czapek? Chodź.
Idę.
One gdzieś tutaj są blisko wejścia od tej strony.
A.
Tutaj jest winda, którą ja chyba przyjechałem i o... Tutaj nie? Tutaj nie?
Wręcz, wręcz.
One gdzieś tutaj są, nie opodal. Znaczy, nie wiem, nie...
Fajnie.
Tutaj są reflektory, to tu byłem. To tu byłem.
Ej, masz klucz? Masz klucz, czy...
Mam.
To dobrze, bo ja będę musiał wyrzucić.
Yy, to co to jest? To co to jest?
Plungery. Plungery.
Mm.
Tu, tu... Znaczy tu są.
Reflektory znowu.
No.
Widziałeś gdzieś Wiktora w ogóle?
Ej, nie znajdę tych czapek. N- Nie, jedyne osoby to ty i Kostuch.
No. O Boże. Ja...
Który zaczął mnie wyzywać od razu, że mi matkę ten.
<laughs> O! Widzisz.
W końcu!
Zamknąłem przez przypadek. O Boże. Dobra.
Czekaj, czekaj.
Dobra. Bo ja tam miałem w ogóle taska do zrobienia i już miałem go robić, ale Kostuch nas zaatakował.
No, a. Dobra, y, jakaś winda, jakaś winda by się przydała.
Yy, chodź. Tu gdzieś była.
Halo? O. Chodź. Tutaj drzwi będą wyważone jak coś.
Dobra.
Bo tutaj mi... Tutaj przed tym klocuchem uciekałem. Znaczy on wyważył sam te drzwi po prostu.
A, to fajnie. Mi też wyważył drzwi.
No. Nie wiem, nie jedzie windą, okej. Jego zdanie, ja ci kwestionuję. Gdzie jest Wiktor? Wiktor! Nie! Kliknąłem przecież! Wywalaj! Kurda! Ja pitole. Ej, ja pitole. Dobra, już mi tak chociaż serce nie wali. Ciekawe i mnie, czy w ogóle Wiktor żyje. To się okaże.
Czekaj, no.
Na razie skończyłem, skończyłem, nara.
Czekaj, no proszę, czekaj, no proszę.
O! Co?
No nie, no.
I, a ja, walnął mnie jak taska kończyłem.
Mm.
S, S.
No nie.
Akurat skończyłem.
Ej, a Wiktor, gdzie ty byłeś przez całą rundę?
No nie wiem, ja sobie chodziłem po prostu. Ja widziałem ciebie raz, co nie, jak uciekałeś i potem zrobiłem wszystkie taski i tyle.
Bo...
Aha.
Został do pustaka.
A.
Kupa!
O, Wiktor, cześć! Wczoraj, ostatnio cię nie widziałem całą grę, a dzisiaj jako pierwszego.
To sobie.
<laughs> Kurna.
Haha.
Mam drugi.
Dobra. Co masz?
Kurde, zdążył.
<laughs>
A, a nie wiem, czekaj. Party Hats, karuzel i kible.
Dobra, to chodź weźmiemy Party Hearts i kible. Co ty na to? Bo ja też mam.
Ja no muszę najpierw znaleźć. Czekaj, karuzel, Party Hats... No wszystko tylko nie to.
<laughs> yy, nie no, miałeś tam do karuzeli, jakbyś chciał.
Ale to wręcza potrzebuję, a nie...
No, a był tam wręcz.
Co? To był wręcz? Czekaj.
No tu.
A, bo mi się pomyliło to z, ze światłami pokój.
Dobra, ja ryzykuję. Kto jest ten?
Gdzie riotrek?
Kto jest w ogóle jeszcze jednym?
Ale skąd ja mam to wiedzieć, skoro się obok ciebie zrespiłem?
Dobra. Yy, cinema. Pogadane, to teraz trzeba poszukać klucza. Ale to jest exit. To było chyba tu? Nie pamiętam już. Proszę mnie zostawić. Do widzenia. A nie.
Nie.
Nie mam klucza, nie wiem, co zrobić teraz. G G G G. Fajnie. Nie no. Ej, dobra, ta runda była taka przegrana, nie było klucza, no.
Halo, jest tu ktoś?
<laughs> Będzie wycinanie.
Znowu nie, znowu nie będę, nie będzie trzeciego. Nie da, ja zostawię te twoje N-wordy piękne. Zostawiłem, jak śpiewałeś piosenkę, że potrafisz się pojechać, to to też zostawię.
Aha. Cicho, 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 cicho.
<laughs> Myślę, że...
Ej, co jest? Zapadłeś się pod podłogę.
Co? Jak to?
No u mnie... O, wróciłeś. Byłeś pod podłogą przez chwilę.
Wróciłem. Dobra, halo, jest tu ktoś?
Can I put my balls in your jaw? Balls in your jaw. Can I, can I? Can... O, winda.
<laughs> A to nie jest ta sama?
To jest jedno i to samo. <laughs> Dobra. Cicho, cicho.
Arcade tu jest.
Karuzela, nie arcade'a.
Boże, ciebie się wystraszyłem. Halo. Nie wiem, gdzie jest trzecia osoba. Ja muszę wiedzieć, kto jest Night Guardem. Znaczy, to jest animatronikiem, bo muszę wiedzieć, czy mogę mu śpiewać w piosenkę i się wtedy wkurzy, czy mnie zabije po prostu. Kto to? Wiktor.
Ja, ej, w ogóle jumpscare'owało mnie coś, co było niewidzialne, bo tego nie było po prostu.
Aha. To super. A ja dalej nie znalazłem drugi, drugiego Night Guarda oprócz ciebie.
Aha, ja potrzebuję party hatsu, bo już zrobiłem misję z karuzelą.
A ja żadnej jeszcze nie zrobiłem.
Jest, kurde, wsadź tą przepchaczkę w dupę.
Tu!
O. No i birthday oraz women's bathroom.
Dobra, chodź razem. Ja jeszcze ani razu nie dostałem, bo nawet animatronika nie widziałem, tylko słyszałem.
Cicho, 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 cicho.
O Boże, odsyłam windę. Odsyłam windę. Co to było? Tup, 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 tup.
Tu, tu, tu. Nie. Nie, no ja dalej nie wiem, to jest jeszcze jednym Night Guardem. Dobra. Pierwszy, pierwszy task zrobiony. Dobra. Zweimal in der Woche Kunst und Musik. Czy Wiktor żyje? To jest ciekawe. I czy ta osoba, która nie wiem kim jest, dalej żyje? Ja pierdolę. Czy czyjeś ciało jest na dole?
Niespodzianka.
Ty jesteś? Ja pitole, tu rzeczy nie ma tej osoby. Kto to tutaj leży? Nie wiem.
Ostatni. Cześć!
No cześć.
Uciekam! Nara!
Weź poczekaj na chwilę, muszę ci coś powiedzieć. Proszę. No.
Cinema.
Z góry chciałbym, z góry, ale to z góry chciałbym przeprosić Kalina.
<laughs>
<laughs>
A co się z Kalinem stało?
Ja nie mogę, ej, wy mi zabraliście wszystkie klucze, ja musiałem i biegać i szukać i... Uwaga, cinema, cinema.
To jest Kalin i Kuba.
O, cinema, cinema!
Nie.
Jestem.
A, a nie, bo teraz jeszcze jest ten.
Siemano.
Lec Kto? Dobra, lecimy po klucz.
Kostuch, poczekaj. Idę z tobą.
Gdzie jest ryb?
Dawać.
O, jest riotrek. Otwierasz nam drzwi wszystkim.
Czyli ten, czyli albo Wiktor, albo, albo Patryk jest.
No.
Nie wiem, zobaczymy.
Dobra, e, muszę party chaty.
Ej, ej, zapukam w ścianę, w ścianę zapukam.
<laughs> Dobra.
Dobra, mam party chaty. E,
Dobra, ja otwieram wszystkie drzwi tutaj.
z re, reflektory. Dobra.
Ja też mam party chaty. Party chaty.
A ja mam dwa razy kibel i raz naprawę arcade'a.
Ja mam y, ten kibel. Muszę raz.
Ja też mam kibel i reflektory mam.
Czekaj. Y,
Dobra, chodź, ja lecę. Otworzę ci.
Tam drzwi są. Otwieram drzwi, otwieram drzwi. O, plunger!
Kostuch plungera mamy!
Gdzie jest refle reflektor? Nie umiem mówić.
Yy, tutaj będzie. Tu będzie raczej.
O, drzwi, drzwi, drzwi! Da, mamy, mamy.
Masz.
Cinema.
Kostuch!
Dobra.
O, Wiktor!
Gangu, gangu.
Otworzyłeś mi te?
Riotrek.
Kalin, zgadnij, kto... Kal... A tu jest Kalin, Kalin wie... Nie, to Wiktor. Gdzie jest Kalin?
Gdzie jest Patryk?
Kalin...
Ej. Ej, do, ej, weź otwórz do re,
Był to
Jest!
gdzie są reflektory, weź otwórz
zwykły dzień.
Patryk jest!
reflektory.
Ta...
No. Aha.
Cinema.
Niemiło.
Dobra.
Winda.
Ogólnie oni są kozłami ofiarnymi, muszę im wszystkie drzwi otwierać.
Aha.
O, winda, winda, winda.
Bo... Bo sam wziąłem klucz. Dobra. Nie jadę.
To
No to
O, je...
czwórka.
jedziemy.
<laughs> Gangbang robimy.
Jedziemy wszyscy!
Ej, dobra chłopaki, to, to, to gdzie, gdzie
Ej, to nagle wychodzi.
Dobra.
najpierw? Chodźmy do kibla zrobić wielki gangbang, przerywając sobie cudze.
Dobra. Rush kibel. Rush kibel.
Idziemy do kibla.
Rush
Idziemy do dam...
Idziemy do, do
kibel.
Idziemy do
Rush
męskiego, do
damskiego kibla.
kibel.
męskiego, do męskiego idziemy.
Nie, do obydwu, bo ja mam obydwa taski.
Do męs...
Ja mam tylko women's.
Dobra, dawajcie razem.
Ja mam tylko męs.
Za mną.
Jak to wygląda?
<laughs>
Avalon Cavalierio.
Ra, rasz kibel. Rasz kibel.
Rushman, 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 Rushman.
Ma ktoś tu taska, czy lecimy dalej?
Ja mam, poczekaj.
Ja mam, ja mam, ja mam.
Dobra, róbcie, róbcie, <laughs> czekamy. Co tam, Wiktorze?
Do ile dałbym, by zapomnieć, cieszyć się chwile te, które
A nie, to nie tu. Nie, nie mam tutaj, aha.
To, to
są nagle,
Nie mam tu.
niech Kostuch zrobi.
bo chcę, bo chcę.
Kiedy miałem lat, zesrałem się na
Dawać.
A nie, czekajcie, mogę, czekajcie, czekajcie, mogę, mogę.
blat.
Czekajcie, ja arcade'a naprawię.
Gdzie Riotrek?
Ja arcade'a naprawiam.
E, do arcade.
Riotrek, nie zgadniesz, muszę naprawić arcade'a.
<laughs> O, idealnie.
Ej, dobra.
Gdzie jest Kalin?
Barany.
K, K.
O, tu.
Już.
Dobra, dwa kible potrzebuję. Musimy znaleźć kibel.
No, no.
Czekajcie.
Ja potrzebuję women's tylko.
Poczekaj, chodź.
Ja tylko men. Potrzebuję mężczyzny.
Dawać.
Potrzebuję mężczyzny.
Gdzie jest mężczyzna?
Fnaf, ale troszkę gejowo.
Ktoś ma main stage'a?
E, czekaj. Nie, ja nie mam. Ale potrzeba mi tego jest.
Kalin masz?
On jest cisza.
A nie, ja nie mam tutaj, ja mam tego, ja mam yy, do
Nie, ja ten, ja u Foxiego.
Dobra, chodźcie.
Pirate Cove'a.
Tu! O! Cześć! My tutaj tylko naprawić jesteśmy.
No serio.
Cześć, jakbyś mógł poczekać.
<laughs>
A, bo ja...
Dobra.
Ej, lazłem tuż za nim.
O, cześć chłopaki!
<laughs> Ja lazłem tuż za nim. Po prostu.
Za mną?
Nie, za Foxym.
A.
Dobra, ja już wszystkie taski robię i...
E, poczekaj.
Ja będę już wyłaził.
No ja też. Tylko raz mnie trafił. Dobra.
A mnie w ogóle.
Ty, bo on tam przechodził.
Dobra, chodź. Dobra. Idziemy. Cześć!
Nie, nie boję się, chłopcy.
Chodź tu, po prawo!
Czyki się wystraszyłem.
S.
O, siema.
O, e.